Cześć, jest dzisiaj z nami Samsung Galaxy S dwadzieścia pięć. Jeżeli ktoś jest ciekawy, jak mi się go używa, zapraszam do oglądania. Instagram oczywiście na początek, Mirosław Mazanec albo Pan Mirek, co wpiszecie i tak ja wyskoczę tam, wrzucam zdjęcia z testowanych przeze mnie telefonów, z tego też, ale w tym momencie ważniejsza jest dla mnie strona internetowa który smartfon kropka p l, gdzie wrzucam testy, gdzie wrzucam recenzje, gdzie wrzucam rankingi telefonów i gdzie wrzucam jakieś różne ciekawe newsy. Zachęcam do wchodzenia i bardzo dziękuję za wszystkie wejścia. Nasz dzisiejszy bohater, Galaxy S dwadzieścia pięć, jest telefonem świeżym i to jest tak, że ostatni mój film to był bardzo długi, przepraszam, tak mi wyszło. No to dzisiaj dla odmiany albo dla równowagi będzie bardzo krótko, dlatego że na ten telefon można spojrzeć z dwóch stron. Albo z jednej, że to jest fajny, dobry, mały telefon, taki jakich brakuje na rynku. Albo z drugiej, że to jest odgrzewany kotlet, w zasadzie bez jakichś większych, znaczących zmian w porównaniu z S dwadzieścia cztery, S dwadzieścia pięć i w zasadzie nie wiadomo, po co on w ogóle wyszedł, chociaż, chociaż oczywiście jest duża zmiana w stosunku do S dwadzieścia cztery, że, dlatego że tam mieliśmy Exynosa, tutaj mamy Snapa. Jestem bardzo ciekawy, jestem bardzo ciekawy i jeżeli ktoś z Was ma S dwadzieścia cztery, to bardzo proszę, żeby napisał w komentarzu, jak mu się używa tamtego telefonu, dlatego że moim zdaniem tamten Exynos dwa tysiące czterdzieści, jeżeli dobrze pamiętam, jest udaną jednostką, co przekłada się na to, że z S dwadzieścia cztery powinno się korzystać bardzo dobrze i tam nie powinno być żadnych problemów z przegrzewaniem, z baterią i tak dalej. No, więc jeżeli ktoś ma S dwadzieścia cztery, niech się podzieli swoim doświadczeniem. Tutaj w tym roku mamy, nie mamy Exynosów, tylko mamy Snapdragony na całym świecie, tak samo w Europie. Okej, bardzo teoretycznie fajnie, chociaż ten Snap osiąga dosyć duże temperatury pod obciążeniem i jest dosyć energożerny, w związku z czym też czas pracy na baterii, wydaje mi się, że zresztą jak czytałem jakieś różne testy, nie jest wcale, czy S dwadzieścia cztery chyba troszeczkę jest lepiej. Dobrze, to tyle tytułem przydługiego wstępu. A, jeszcze cena oczywiście, bo nie powiedziałem o cenie. No więc tak, ten telefon startował z ceną cztery tysiące, oczywiście bez złotówki, za wersję dwanaście sto dwadzieścia osiem i cztery tysiące dwieście za wersję dwanaście dwieście pięćdziesiąt sześć, ale dosyć szybko tanieje i jeżeli dobrze widziałem, to w tym momencie można już go kupić za trzy tysiące siedemset i to w dodatku, to śmieszne, za takie same pieniądze w wersji sto dwadzieścia osiem, dwieście pięćdziesiąt sześć, no to wiadomo, że lepiej kupić dwieście pięćdziesiąt sześć, bo sto dwadzieścia osiem To jest tak na granicy, a dla wielu, wielu osób to będzie za mało pamięci wbudowanej, zwłaszcza że oczywiście nie ma tutaj slotu na kartę pamięci. No to teraz już powiedziałem chyba o wszystkim. O pudełku tradycyjnie dla Samsunga mówić nie będę, bo nie kopię się leżącego. I szybciutko opowiadam o tym telefonie i o tym, jak mi się go używa. Budowa i wyświetlacz, załatwimy sobie to wszystko za jednym razem, dlatego że tutaj nie ma się specjalnie co rozwodzić. Jest tak samo jak w zeszłym roku, znaczy tam minimalnie się jakoś różnią rozmiarami te telefony, ale budowa jest doskonała, w sensie z tyłu mamy szkło, jeżeli mnie pamięć nie myla, nie myli, to jest Corning Gorilla Glass Victus dwa. Tutaj mamy aluminium. To, co mi się podoba, to, to jest to, że to aluminium, chociaż płaskie, nie jest takie kanciaste. Tutaj tak minimalnie, ale jest ten tył spiłowany. W związku z czym z tych wszystkich telefonów z płaskimi bocznymi ramami chyba ten trzyma się najlepiej. Na pewno lepiej niż na przykład Pixel albo iPhone. Telefon jest mały, to jest jego gigantyczna zaleta, dlatego że w dzisiejszych czasach małych telefonów jest jak na lekarstwo. Tutaj przekątna wyświetlacza to jest sześć i dwie dziesiąte. W porównaniu z zeszłym rokiem rameczki są jakoś minimalnie, minimalnie tam o milimetry mniejsze. No to wszystko bardzo ładnie tutaj wygląda. Układ wszystkich rzeczy jest dokładnie taki sam jak w zeszłym roku. Dwie simki bez karty pamięci, U S B C, dwa głośniki, które grają przyjemnie. Już szybciutko pokazuję. No więc słyszycie, ten dźwięk nie jest jakoś nawet zniekształcony, chociaż tutaj na maksa go sobie ustawiłem. Jest ok, na słuchawkach doskonale, w ogóle nie narzekam. No więc tutaj wszystko jest tak samo jak w zeszłym roku. Wyświetlacz znowu dokładnie taki sam jak w zeszłym roku. Dynamik L T P O AMOLED dwa X, czyli od jednego do stu dwudziestu, dwa tysiące sześćset nitów, sześć i dwie dziesiąte cala, rozdzielczość Full H D plus, proporcje dziewiętnaście i pół na dziewięć. To tyle w kwestii specyfikacji, natomiast w kwestii używania używa się go naprawdę doskonale, dlatego że reaguje świetnie na zmieniającą się jasność i bardzo ładnie dostosowuje tą jasność. Na dworze widać tutaj wszystko, zobaczycie, robiłem mnóstwo zdjęć, nigdy, nigdy nie miałem żadnego problemu z czytelnością. Jest płaściutki, te rameczki są wąskie, działa dwukrotne uderzenie tam i z powrotem, odblokowywanie twarzą, jak widzicie, jest szybciutkie. Czytnik linii papilarnych jest ultradźwiękowy, <laughs> więc też jest ten szybszy, działa świetnie za każdym razem. Można sobie, bo oczywiście jest Always On Display, można sobie to Always On Display ustawić. O, już tutaj pokazuję.
że można sobie zrobić tą tapetę taką, wiecie, przeźroczystą, o, taką przygaszoną a la iPhone, albo wrócić do tego, co dawniej było, czyli cały czarny ekran, cały ciemny ekran i tylko to Always on Display. Ja mówiąc szczerze, miałem po staremu. Jakoś tak wolę, zresztą troszeczkę mniej energii zawsze się wtedy zużywa. No, także tak jak mówię, do wykonania, do jakości wyświetlacza żadnych uwag nie mam, tak samo jak rok temu i tak samo jak dwa lata temu. Działanie i oprogramowanie, znowu tutaj jest top, znowu tutaj na nic nie będę narzekał, dlatego że mamy Snapdragona osiem Elite trzy nanometrowego z Adreno trzysta dwadzieścia, ja mam tą wersję sto dwadzieścia osiem, dwanaście gigabajtów ramu, jest jeszcze dwieście pięćdziesiąt sześć i pięćset dwanaście z pamięcią U F S cztery zero. Śmiga to wszystko pięknie, ładnie, płynnie, bez najmniejszego problemu. No, tutaj nie ma się absolutnie do czego doczepić. W Antutu Benchmark, proszę bardzo, wynik jest milion dziewięćset trzydzieści jeden tysięcy punktów i z jednej strony to jest dobry wynik, z drugiej strony inne proces, inne <laughs> smartfony z tym prockiem uzyskują dużo, dużo, dużo wyższe wyniki. Prawdopodobnie Samsung, chociaż chwali się, że jest to wersja procesora tylko dla niego, co sugerowałoby zwiększenie wydajności, prawdopodobnie programowo obniżył troszeczkę jego wydajność, żeby to wszystko się tutaj nie grzało i nie gotowało w środku. I ja mówiąc szczerze, nie będę absolutnie na to narzekał. Proszę bardzo, tutaj jesteśmy na jakimś między szesnastym a siedemnastym miejscem, no to też w ogóle nie ma żadnego problemu. Telefon się nagrzewa przy testach syntetycznych. W takim codziennym używaniu nie, chociaż no, nie mamy jeszcze lata, ale ostatnio było bardzo ładnie, bardzo ciepło, więc e, używałem tego telefonu i nie odczuwałem, żeby on się jakoś e, nagrzewał. I przy kręceniu filmów troszeczkę ten telefon też robi się cieplejszy. No, w tej okolicy zresztą widzieliście to przed chwileczką na kamerce e, FLIR. No, wszystko wczytuje się szybko, pięknie, wszystko działa dobrze, Android Auto po kablu z moim samochodem się łączy, G P S szybciutko <laughs> nas lokalizuje, N F C też jest świetne, jakość rozmów telefonicznych też jest bardzo dobra. Tradycyjnie dla Samsunga powtarzam, bo tam niektóre osoby mówią, że a to Samsung, to on nie ma najlepszej łączności, najlepszego połączenia. No ja przemieszczałem się z tym telefonem Warszawa, okolice. Jak ktoś do mnie dzwonił, zawsze słyszałem, nie wyjeżdżałem gdzieś na tereny mniej zagęszczony pod względem anten, więc nie wiem, jak po prostu nie wiem, jak wygląda to jakość połączenia gdzieś dalej. pięć G oczywiście tutaj jest, też cały czas na dworze miałem pięć G i też wszystko pięknie chodziło. No i oprogramowanie, też nie będę się powtarzał, bo znowu musiałbym mówić to samo. Android piętnaście, siedem lat wsparcia, no i przede wszystkim sztuczna inteligencja tutaj w tym telefonie rządzi. Do tego są dwie zakładki, Galaxy A I, A I, proszę bardzo, czyli tutaj wszystkie możliwości wykorzystania A I asystenta, do tego mnóstwo A I jest tak samo w aplikacji aparatu, albo nawet bardziej w, później w galerii, gdzie możemy te zdjęcia sobie obrabiać za pomocą sztucznej inteligencji. Tu jest jeszcze fajna taka zakładka tryby i procedury, to też się tam pojawia w nowych telefonach. W Androidzie piętnaście. Starsze telefony jeszcze Samsunga chyba nie mają Androida piętnaście, ale wszystko to, co tutaj jest, S dwadzieścia cztery, S dwadzieścia trzy powinny dostać, także no, tutaj znowu wszystko jest jak najlepiej. Zdjęcia, filmy, koniec słodzenia. Tak, tak, no nie można mówić w samych superlatywach o tym telefonie. Można mówić o nim dobrze tam, gdzie wszystko jest ok, i trzeba powiedzieć troszeczkę gorzej tam, gdzie już nie jest ok, bo to troszeczkę jest na tej zasadzie, dlatego że te trzy oczka nie zmieniają się od S dwadzieścia trzy i mamy tutaj tak, obiektyw główny pięćdziesiąt megapikseli, światło jeden osiem, optyczna stabilizacja obrazu, trzykrotny zoom z optyczną stabilizacją obrazu, dziesięciomegapikselowy ze światłem dwa cztery, czyli mało megapikseli i dosyć ciemny, dwanaście megapikseli szeroki kąt, z przodu mamy dwanaście megapikseli. Zdjęcia są ładne, ale takie same były w S dwadzieścia cztery, takie same były w S dwadzieścia trzy, S dwadzieścia dwa były prawie takie same, tam jeden obiektyw był troszeczkę inny, tutaj jest nowsza wersja. No po prostu nie ma tego postępu. Nie ma tego postępu. Oczywiście w opcjach jest dużo rzeczy, jest fajny, bardzo ładny tryb portretowy, zaraz pokażę. Zdjęcie, noc, wideo, no to wiadomo, wideo nakręcimy nawet w osiem K. Najlepiej, ja kręciłem tutaj w cztery K trzydzieści klatek, można też w sześćdziesięciu klatkach, co jest fajne w wideo, zaraz zobaczycie. Przechodzimy przód, tył podczas nagrania. Jest tryb Expert R A W, gdzie ci, którzy chcą się bawić zdjęciami, to się pobawią. Jest tryb profesjonalny dla zdjęć i tryb profesjonalny dla wideo. Jest wideo portretowe. Jest podwójne nagrywanie kamerą przednią i tylną. Dzień dobry. No więc mnóstwo tutaj jest rzeczy, tylko tak jak mówię, Specjalnie to się od lat nie zmienia. W związku z czym to nie jest tak, że nagle tutaj coś jest gorzej, tylko konkurencja doskoczyła. I podobny zestaw obiektywów, albo czasami nawet lepszy, mamy już nie tylko we flagowcach innych firm, ale dostajemy tak samo to w telefonach ze średniej półki, gdzie cena jest dużo, dużo niższa. No i tak to wygląda. Oczywiście no naprawdę można zrobić tutaj śliczne zdjęcia. One są szczegółowe, one są ładne, kolorki są bardzo fajne. Chociaż znowu jak ostatnio używam Xiaomi piętnaście, to tam nawet te kolorki są, są mocniejsze. No ale zobaczcie. No piękności, tak? Tutaj kot jakiś, który mi ślicznie pozuje. Sprawdziłem ostatnio, ten kot tam gdzieś musi mieszkać, bo trzy lata temu już miałem zdjęcia tego kota. No, zdjęcia bardzo, bardzo ładne. Zobaczcie, zobaczcie, co można tutaj z tego telefonu wykrzesać. Bardzo ładnie to wszystko wygląda. Ale tak jak mówię, są też minusy. Na przykład ta kamerka trzykrotna, to trzykrotne przybliżenie, no to już tutaj, o zobaczcie, obiektyw. To przy dobrym świetle, bo pani i zespół byli dobrze oświetleni, a tutaj wychodzi kasza. Tutaj przy zdjęciach w ruchu tradycyjnie dla Samsunga jest lepiej niż w starszych aparatach, niż w S dwadzieścia cztery, w S dwadzieścia trzy. Tutaj to troszeczkę poprawiono, ale cały czas te zdjęcia w ruchu nie są, nie są najlepsze. Raz się uda, raz się nie uda, raz ostrość zostanie złapana dobrze, a raz ostrość zostanie złapana źle. Także no, po prostu konkurencja poszła do przodu, a Samsung do przodu nie poszedł. No i to też wszystko tutaj zależy po prostu od tego, czego oczekujemy od telefonu. Są osoby, dla których to cały czas będzie świetna propozycja i im to wystarczy, ale ci bardziej wymagający i bardziej potrzebujący, no to będą kręcić nosem. To ja już nie gadam, oglądajcie zdjęcia i zobaczcie sobie film.
jeden, dwa, trzy, witam. Szybciutko sobie nagramy wideo, chociaż filmy nagrywane tym telefonem widzieliście już w kilku innych moich filmach, no ale cztery K, szeroki kąt, obiektyw główny, obiektyw tele trzykrotny, pod palcem jest jeszcze dwukrotne przybliżenie, dziesięcio, całkiem niezła jakość, dwunasto, troszeczkę się odsunę. Teraz przejdę na obiektyw o, szeroki i główny. Kilka kroków do przodu, bo do tyłu nie ma sensu. I jeszcze jedna rzecz. Dzień dobry, kamerka przednia od razu. Załatwimy to i będziemy mieli z głowy tak samo cztery K trzydzieści klatek na sekundę. No, kłaniam się i znikam.
Co nam jeszcze zostało? Bateria. Tak jak przy zdjęciach, to moim zdaniem jest dobra, mocna, ale już średnia półka, a nie topka. Tak przy baterii to jest średnia półka, ale nie topka, tylko taka środkowa, skłaniająca się ku niższej, cztery tysiące miliamperogodzin. No to ok, na mały telefon jeszcze może być. W starszej technologii, czy w tej nowszej technologii pewnie udałoby się przy tej samej objętości upchnąć troszeczkę więcej tych miliamperogodzin. To jest jedna rzecz. Tempo ładowania. dwudziestopięciowatowe ładowanie przewodowe, piętnastowatowe bezprzewodowe. No to dwadzieścia pięć watów, Ostatnio mam jakiś telefon, nie wiem, czy go będę pokazywał, budżetowy i on się ładuje z mocą trzydziestu pięciu watów. No oczywiście też ładowarki tutaj w zestawie nie ma. Ja wiem, że Samsung mówi o tym, żeby się ta bateria nie zużywała, rzeczywiście siedem lat i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No ale nawet ostatnio średnia półka A pięćdziesiąt sześć, który miałem, on już się ładuje z mocą czterdziestu pięciu watów. A tutaj flagowiec moc dwadzieścia pięć watów, więc pod tym względem no to jest słabo. E, najzwyczajniej w świecie. E, na ile nam ta, ta bateria starczy? Mi tutaj spokojnie ta bateria starczała na jeden dzień i nic więcej. Następnego dnia rano musiałem już ten telefon podłączać do ładowarki i też zauważyłem, że chociaż nie wiem, Always on Display na przykład mam tak, że gaśnie mi o godzinie dwudziestej trzeciej i nie powinno nic tutaj zżerać tej baterii, to i tak ten procent, który nam ubywa w nocy, jest chyba troszeczkę wyższy niż u innych producentów. No więc to tak wygląda, tak jak mówię, bateria jest jednodniowa, a jak ktoś się uprze, to i pod wieczór będzie musiał ten telefon doładować. Czyli co ja sobie sądzę o tym urządzeniu? No więc tak, jedni powiedzą odgrzewany kotlet, drudzy powiedzą świetny telefon, a ja powiem, że telefon mi się podoba, on jest kompaktowy, mały i takich telefonów mi brakuje, tylko pytanie jest, kiedy można go kupować. Więc jeżeli mamy S dwadzieścia trzy albo S dwadzieścia cztery, to moim zdaniem nie ma sensu nawet patrzeć się, co w kierunku tego telefonu. S dwadzieścia dwa pewnie już tak, no bo tam mieliśmy tego nieszczęsnego Exynosa, którego ja mam w swojej S dwadzieścia dwa Ultra i wiedziałem, na co się decyduje. Tam jest naprawdę grzejnik, który szybko zżera nam baterię i jeszcze w tej Ultrze ta bateria jest większa, no ale tutaj w tym maluchu to tam rzeczywiście szybko musi to wszystko lecieć, no więc mając S dwadzieścia dwa pewnie już bym się decydował na przesiadkę, no i pewnie mając jakieś starsze modele Samsunga, jakieś F E, też bym się zastanawiał nad przesiadką na S dwadzieścia pięć. No, no i tak to moim zdaniem wygląda. Dobry telefon, ale nie wszyscy muszą się na niego przesiadać. O, i to było na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie i co? I do następnego smartfona. Na razie, hej, cześć!